Pierwsze duże zakupy, co?
W Maxie drobne jakieś?
Bo ja mam żółciaki same.
Masz złotówkę, później mi oddasz.
No dobrze,
Macie maseczki.
Co bierzemy? Wszystko bierzemy.
Ej, dobra, a braliście tą listę w ogóle?
Nie.
A ty nie brałeś?
Dobra, większość pamiętam generalnie.
Ja też.
Archie, to patrz, to my pójdziemy osobno, Wy osobno i najwyżej potem to, co jak będzie się kumulowało, to najwyżej odłożymy.
No.
Banany na pewno, co? No w domu. Oni się jakieś ogórki zielone?
Który?
Z tyłu?
Jakąś wędlinę, coś, szynkę.
Ja nie lubię szynek.
Ja nie chcę szynki.
Szynka jest dla wieśniaków, więc idziemy patrzeć dalej. To ty stań w kolejce sobie, czekaj za tą szynką.
Ale dobrze. A jakie mięso jeszcze bierzemy?
Chyba ten.
O, ja lubię te sałatki. Możemy sobie w sumie któryś dzień zrobić kurczaka z taką sałatką. No tak, no jak mama kupuje, no to po prostu jakby czuje się taki komfort, po prostu, że możesz zaszaleć, ale no już swoje pieniądze ciężko jest <laughs> wydać.
O tak, awokado. Awokado! Ale trzeba, żeby są byli miękkie.
A kto lubi awokado?
Ty lubisz awokado czy nie?
Nie.
No jak to? To jest zdrowe.
Nie, to jest obrzydliwe. A.
To jest zdrowe.
Baleron wziąłem jakąś szynkę.
Baleron, czy się oszalał? Będzie sam to jadł.
Zawsze jadłem parówki, a w domu mieszkałem z rodzicami. Kanapki z twarogiem, jajko na pół twardo i do tego parówki. Mnie lepiej żywić niż ubierać, naprawdę.
Każdy powinien kupować chyba dla siebie, bo mamy tak różne gusta.
I każdy płaci za siebie, tak?
Tak.
Tak.
Ja chcę zapłacić za swoje.
Ja osobno kasuję. To jest moje.
To i po prostu, żeby ten płyn nie był tutaj.
Znowu total control.
Jeszcze pana Anielskiego muszę poprosić na zaplecze.
Kogo?
Pana.
Mnie?
Tak.
No to ja wezmę.
Lepiej nie. Potem są sprawy karne.
Dobrze, to ja idę na zewnątrz. Na jakiej podstawie wzięliście naszego kolegę na przesłuchanie, gdzie to jest nielegalne?
Proszę pana, ja nie wiem, czy to jest, że tak powiem, nielegalne.
Tak, to jest nielegalne, jestem studentem prawa i jest to nielegalne, więc dlatego się pytam, na jakiej podstawie w ogóle?
Proszę pana, no widocznie było podejrzenie, że tak powiem.
Na jakie podejrzenie chłopak był praktycznie cały czas z nami.
Na razie niech pan dalej studiuje, niech pan się nie
Nas nikt nie przeszukał, a nagle go przeszukali. No.
Ja już skończyłem prawo, proszę pana, i ja chyba wiem, co jest, więc to było bezpodstawne, więc na przyszłość takie wiecie.